Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj czwarty dzień przed święto świętego Stanisława. W tym dniu zwracamy uwagę na ojca Stanisława, który był mężem heroicznej wiary. Będąc młodzieńcem, Stanisław Papczyński był gorliwym w służbie Panu. Jako kleryk przygotowujący się do święceń, już był gotowy oddać swoje życie za Pana. W czasie potopu świeckiego nie zdradził swojej wiary w konfrontacji z żołnierzem świeckim, który zagroził mu życie. To wydarzenie właśnie towarzyszyło jego życiu, stający bardziej wierny Bogu oraz słuchać Jego słowo. Jako założyciel Zgromadzenia Księży Marianów doświadczył na początku próby, której nie poddał się. Zaufał Bogu do końca. Na początku założenia zgromadzenia nie miał kandydatów, a potem oskarżono jego instytut w różny sposób. Trwało to około 30 lat do zatwierdzenia zgromadzenia na prawie papieskim. Nie wiedział, co się stanie z dziełem, które złożył, które miał wyryte w sercu przez Ducha Świętego. Ponadto wszystko zaufał Bogu, który sam prowadzi dzieło, które mu powierzył, czyli Zgromadzenie Księży Marianów. Bracia i siostry, prośmy Ducha Świętego, aby w nas umocnił łaskę wiary i męstwa. A teraz módlmy się modlitwą proszącej o łaskę szczególną. Święty Ojcze Stanisławie, łaskawy orędowniku u Boga, obrońco uciśnionych i patronie zagrożonego życia. Zawsze gorliwie służyłeś Jezusowi i Jego niepokalanej Matce dla ratowania dusz nieśmiertelnych. I zawsze litowałeś się nad wszelką nędzą. Ufny w Twoje wstawiennictwo, uciekamy się do Ciebie i proszę, aby nie odmawiał mi swej pomocy. Wyjednaj mi u Boga łaskę, o której Cię z ufnością proszę. Pomóż mi pełnić w całym moim życiu wolę Ojca Niebieskiego. Amen. Odmówmy także indywidualnie modlitwę Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo i chwała Ojcu. Mutagatifu Stanisław Papczyński, udusabire. Święty Stanisławie Papczyński, módl się za nami.